Pokażę wam dzisiaj technikę od Rosimara Palharesa, którą zrobił na Abu Dhabi 2011 z Davidem Avalinem. Wiele razy mieliśmy taką sytuację, że przeciwnik złapał waszą nogę kontrolową, ciężko zajść za plecy, może nas rzucić, tak? O, dzisiaj pozycji. Co robimy? Możemy jedną ręką tutaj przykontrolować głowę, żeby nie pracował na nas, nas nie sprowadził. Druga ręka idzie pod nogę. Bardzo ważne jest, żeby ta noga była blisko jego ciała, a nie daleko. Żeby mógł szybko wskoczyć pod niego. Tu. Chwytam za piszczel, otwieram i wjazd. Tak, Taro. Jeszcze raz. Czy po przejściu gardy, czy po wejściu w nogi. Kontroluję. Możemy tutaj złapać za twarz, blokować. Piszczel, noga blisko. Otwieram, podnoszę. Dźwignię. Kontroluję nogę, złapę za nogę. Jedną ręką możemy przyjść tutaj do kontroli. Kontrola głowy za triceps, żeby nas nie przepchnął. Tak? Ta ręka pod nogę. Otwieram. Hop. Skręt. Ewentualnie tak dalej. Zero finezji, czysta siła. Od razu otwieramy po okręgu. Taktarow. Skręt.